Oczywiście, że system nie jest dla wszystkich, a ja tutaj nie jestem producentem systemu uzupełniania włosów, który chce komuś wcisnąć kit. No nie. Tak wyglądam, e, no chciałbym, tak wyglądam e, normalnie, bez włosów powiedzmy. Tak wyglądałem jeszcze kilka minut temu, zanim sobie ten system nałożyłem, więc te tutaj gęste, długie włosy, które mam, to system, a te tutaj po bokach są moje. A więc dla kogo system nie jest? No dla osób, których na to nie stać nie jest. Dlaczego? System, który ja mam na sobie, to jest system gotowy, można mieć go od razu, kosztuje dwa i pół tysiąca, jeśli się nie mylę, a kosmetyki, różne dodatki, które powiedzmy są bardzo ważne do jego używania, to koszt około sześćset złotych, ale to oczywiście kosmetyki starczają na pół roku około. Wiadomo, tam taśmy, klej można dokupować częściej. Eee, osoba, firma, od której mam włosy, ma jakby ten cały też sklep, wszystko załatwia i tak dalej. Ja mam to od Hairline, a mam to od Hairline dlatego, że facet, który e, tą firmę prowadzi, uwaga, uwaga, też nosi system, no więc po prostu zaufanie, no i tam te kosmetyki, wszystko jest na miejscu. Dobra, a więc cena. Ten system kosztuje dwa i pół, kosmetyki sześćset, są systemy, które kosztują o wiele więcej. Ja mam system na takiej gąbce, może być system na siatce, może być system grubszy, cieńszy, e, kilkuletni, cuda i dziwy, włosów słowiańskich i tak dalej. Ja mam z indyjskich, wiadomo, słowiańskie droższe, są systemy robione indywidualnie pod zamówienie, tak naprawdę wszystko. Mogą być systemy z różnymi kolorami włosów, z różną długością i tak dalej. Naprawdę totalnie wszystko się da. Także cena. Druga sprawa. System nie jest też dla każdego, nawet jak ktoś ma pieniądze, kto nie ma chociaż minimalnego bzika na punkcie tych włosów. Tak dokładniej, to nie chodzi o to, że ty masz być maniakiem, nie wiem, jakimś takim pięknisiem, pięknisiem, lalusiem. Nie. Chodzi o to, że trzeba być świadomym, że system no trzeba co kilkanaście powiedzmy dni zdjąć, zamoczyć na kilka godzin w tym płynie, żeby tam ten klej, taśmy odeszły i potem minimalnie, że tak powiem, to doczyścić, umyć system, umyć sobie głowę, no i przykleić nowe taśmy i nakleić. Ja oczywiście całą procedurę ściągania i zakładania systemu prezentuję na swoim YouTubie, na filmikach, również na TikToku, na moim Instagramie, tam można oglądać. To nie jest nic skomplikowanego. Tylko jeśli jesteś typem faceta, który e, dwa dni z rzędu się nie myje, a na myśl o myciu zębów robi ci się słabo, no to system nie jest dla ciebie, bo po pierwsze go zniszczysz, a po drugie no z nim trzeba zrobić. To nie jest tak, że ty masz poświęcić cały dzień i to jest cała formułka nabożeństwo po prostu. Nie. Ale trzeba mieć świadomość, że to zajmuje, nie wiem, godzinę, łącznie dwie, wszystko. No oprócz tego, że kilka godzin byłoby fajnie, jakby ten system się pomoczył w tym płynie, prawda? No to nie jest nic skomplikowanego. Samo zakładanie systemu, jak się krzywo założy, można jeszcze raz założyć. Są od tego specjalne preparaty blokujące działanie taśm i tak dalej. To nie jest problem. Tylko trzeba chcieć. Więc jeśli ty chcesz ten system faktycznie, to bierz. Jeśli to jest coś w stylu żona ci wmawia, że potrzebujesz mieć system, bo masz zakola, ona tego nie chce i ty masz to gdzieś, to tak to nie działa i ten system raczej nie będzie dla ciebie. Dobra.
Dla kogo jeszcze system nie jest? Dla osoby, która nie potrafi szanować tego, co ma. Oczywiście, jeśli jesteś bogaty, masz dużo pieniędzy, możesz mieć piętnaście systemów. Ale no generalnie systemem obchodzimy się trochę delikatnie, tak? On się nie rozwala. Ja już wielokrotnie wspominałem, że ten system ma półtorej miesiąca. Jak widać, żadnych braków raczej w nim nie ma. Malut, malutka ilość włosów, kilka włosów tak naprawdę za każdym razem jak robię odpada. One się naprawdę mocno trzymają. Ja myślę, że mi bez niczego ten system wytrzyma osiem miesięcy. Ale no kurczę, jeśli ktoś będzie, wiecie, szarpać tym, rzucać, nie? No to słabo. Na przykład kiedy my myjemy system, on jest zdjęty z naszej głowy, jest na, jest na tej główce, no to myjemy go tak, głaskamy go, nie? A nie robimy tak, no bo <laughs> będzie się szybciej rozwalał. No więc znowu, trzeba mieć podejście, trzeba mieć chęć i trzeba chcieć. I to właściwie są trzy powody, a raczej trzy grupy osób, które nie powinny mieć systemu. Nie jest to rozwiązanie tanie, jest to rozwiązanie raczej do klienta biznesowego, bądź dla takiego, dla którego włosy są ważne, potrzebne i może sobie na to pozwolić. Jakie są inne rozwiązania, bo to nie jest tak znowu, że nie wiem, że ja się zachowuję jakby... Znaczy, trzeba sobie uświadomić, że ja nie jestem producentem tych włosów, ja mówię szczerze o wszystkim. A więc rozwiązaniem jest przeszczep. Tylko znowu, przeszczep to jest naprawdę fajna sprawa dla faceta, jak ja to mówię, dojrzałego powyżej trzydziestu paru lat. Dlaczego nie dla mnie? No bo ja mam zakola tutaj, powiedzmy, tak? I tu zrobimy przeszczep, tylko że te zakola się nie zatrzymają, one pójdą tutaj dalej. I co? Tutaj tą łysinę, gdzie mam przeszczepimy, będę miał przeszczep, ale wokół będzie się robiła jeszcze większa łysina, no to jak to będzie wyglądało? Poza tym, no te włosy są pobierane z tyłu i najważniejszy fakt. Po przeszczepie nigdy nie będę miał takiego efektu, jak mam systemem uzupełnienia włosów, gdzie mam piękne, gęste włosy, tak? To się, one jakby, no to jedno nie zastępuje jakby drugiego, to są zupełnie inne rozwiązania. Są również płyny minoxidilum, czyli Alocutan Forte, Alopexy, Loxon Max. Stosowałem, nawet o tym filmiki nagrywałem i faktycznie niektórym facetom pomaga, w większości po prostu stopuje łysienie, ale nic więcej nie daje, u niektórych w ogóle nie działa. U mnie łysienie zastopował, sorry, ja nie oczekiwałem, że mi zakola przestaną się powiększać, oczekiwałem, że znikną, nie zniknęły. I też nie u każdego to będzie działało, więc cóż ja mogę powiedzieć? Tak wygląda sytuacja, mówię szczerze, innych metod nie znam. Są oczywiście osoby, które tam jakoś tak sobie tą skórę, nie wiem, czymś tam osoczem nabijają i tak dalej. Skuteczność, z tego co wiem, u kobiet wysoka, u mężczyzn znikoma, bądź tylko na chwilę. Są mezoterapie, można testować, próbować, to też tanie nie jest. Ja się zdecydowałem na system. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze mam efekt natychmiastowy, mam efekt pewny, w sensie wiem, co się stanie. Mam bardzo dużą elastyczność, bo ja ten system mogę zdjąć i będę łysy. To też jest no, coś, co w moim przypadku akurat nie jest ważne, ale powiem, że tak powiem, z dziennikarskiego obowiązku. Dziennikarzem nie jestem, ale tylko prezentuję.
To jest przede wszystkim e, prywatność, tak, poufność. No nikt nie będzie wiedział, że ten system mam, mam go natychmiast od razu, nie, to nie jest jak przeszczep, że nagle mam, wiecie, całą twarz, całą głowę poranioną i widać, że coś sobie zrobiłem, że zrobiłem przeszczep, nie? No i to też jest bardzo wygodne, nie ma problemu, jakby mi przeszkadzało nagle, nie mogę, nie mogę mieć włosów, to mogę go zdjąć, mogę go ubrać. No i też warto tym wspomnieć, że systemy są naprawdę różne, krótkie, długie, różne w, nie tylko zastosowania i sposoby mocowania, ale przede wszystkim różne kolory, naprawdę to jest totalna elastyczność. I no tak to wygląda, póki co innych obserwacji nie mam, więc trzeba sobie też odpowiedzieć tak szczerze przed samym sobą, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie. I tyle.